Siema, witam Was widzowie w kolejnym odcinku. Tym razem będzie to unboxing, czyli rzecz, od której zaczęliśmy w... Kurwa, to nie tutaj. Siema, witam Cię serdecznie, drogi widzu. Ja jestem Antolek i przychodzę do Was dzisiaj z unboxingiem, czyli rzeczą, od której zaczęliśmy w sumie tutaj podróż, podróż naszą wspólną po ścieżkach YouTube'a. No więc dzisiaj właśnie będzie unboxing pewnej pary kaloszy, którą zaraz tutaj do niej przejdziemy. Na wstępie zapraszam Was jeszcze do lajkowania tego materiału i zostawienia po prostu subskrypcji, jeśli chcecie być na bieżąco, bo ostatnio mieliśmy konkurs, który został rozwiązany na Instagramie, tak samo wyniki były na Instagramie. I na pewno w najbliższej przyszłości tutaj, bo już te subskrypcje leczą, lecą sowicie, że tak powiem. No i myślę, że spokojnie za niedługo będzie kolejny konkurs, więc obserwujcie, bądźcie na bieżąco. Startujemy. No i mamy tutaj boksika, moi drodzy. No to zajmiemy się jego odpieczętowaniem. Tutaj mam kosę swoją. Cholera jasna, przecież tu jest ten. Ja pierdzielę, przecież tu jest otwór normalny do otwierania. Kurde, no nic, no nic. Niestety. To nam już nie będzie potrzebne. Kurde, w sumie będzie. Ponieważ będzie to dokładna recenzja, nie żadne tutaj, nie będziemy nic pomijać. Tego zostawimy na bok. No i co odnośnie kartonu, no. Jest to trzywarstwowy, trójwarstwowy karton, bardzo, bardzo fajnej jakości. No niestety się przerwał, ale spokojnie, nic się nie stało. Bardzo fajny tutaj nadruk, bardzo, bardzo też miły w dotyku, ponieważ niewyczuwalny. Natomiast no bardzo fajne pudełko tutaj, zachęcające na pewno użytkownika. Hmm, bardzo fajne, bardzo fajne. No dobra. No i przechodzimy do samych tutaj, do głównego aktora dzisiejszego seansu, czyli Jordanków. No i tutaj mamy but. Kurczę, słuchajcie, odstawimy je na chwilę na bok, bo tutaj się dzieje, moi drodzy. Tu się dzieje. Przyjrzyjmy się temu tutaj, hmm, opakowaniu, bardzo, znaczy opakowaniu, to jest bardziej taki papier ozdobny, można by rzec. No i tu mamy numerki y, trzydzieści dwa, a nie, sorry, to jest dwadzieścia trzy, źle popatrzyłem, mam drugą stronę. No i co, no i tutaj mamy buta, znaczy buta nie mamy, ale mamy papier. Tutaj bardzo fajny. Kurczę, niestety mi się zmieniło, muszę to wyprasować, ponieważ no bardzo ładne to jest, no i chciałem to powiesić sobie na ścianie, bo, bo bardzo piękne, no. No myślę, że tutaj nie lada musieli trud włożyć, żeby zrobić takie, takie tutaj, taki dodatek ochraniający nasz obuw. Bardzo, bardzo tutaj ciekawy, ciekawe materiały myślę, że też użyte. Tutaj niestety jest tylko jedna warstwowość, natomiast bardzo fajnie tutaj się to prezentuje. Myślę, że możemy odstawić na bok.
No i tu mamy same pudełko. Pudełko tutaj, kurczę, no, no nie, to jest naprawdę świetna rzecz. Tu jakaś naklejka, widać, że nie oszczędzali tutaj na pudełku, nie dali samego pudełka, tylko tutaj mamy naklejkę jakąś z Nike'a. Wspaniała, naprawdę tutaj bardzo fajna ta naklejka. Można sobie odkleić i nakleić choćby na portfel. No super, super naprawdę. Y, tutaj mamy, że jest wyprodukowa-, wyprodukowane w Chinach, to również bardzo dobrze świadczy tutaj o, o ma-, o materiałach i o wszystkim, jak wiemy. No i tutaj mamy pozłacane, moi drodzy, napisy. Jeśli, jeśli będziecie, nie wiem, po prostu jesteście kolekcjonerami butów i ma, możecie sprawdzić swoje pudełka, ponieważ tutaj takie jest złote, możecie to spokojnie wyciąć, przepa-, przepalić
Oh my God! Wow!
i, i będziecie mieć złoto. Więc naprawdę można tutaj jeszcze ka-, parę, parę groszy z tego tutaj wyciągnąć. Tutaj jeszcze mamy kolejne. Ja pierdzielę, tutaj też. No moi drodzy, super, super dzień. Ho, tyle złota. No nie mam pytań. No. Tutaj również mamy trójwarstwowość tego kartonu, z tego co tutaj widzę w łączeniach, co dobrze też świadczy. Wiadomo, mogłoby być pięciowarstwowe, ale tutaj trzy też nie będziemy tutaj spekulować. No i tutaj mamy kolejną naklejkę. Patrzcie, moi drodzy. Idm. Bardzo fajna tutaj naklejka, kolejna do kolekcji naklejek. No i dobra. Co tu jeszcze mamy? Tutaj mamy białe elementy. Tutaj nie wszystko jest w jednym kolorze, tutaj jakieś białe, kolejna naklejka. Naprawdę, no, zabiera mi dech w piersiach, jak widzę to, to wykonanie. No piękne, piękne, dobra. No i to, i przechodzimy do obuwa. Obuwia tak zwanego. No i tutaj mamy tak, jeden but i drugi. No patrzę na nie w sumie, w sumie dosyć fajne. W sumie dosyć fajne, bardzo fajny but, fajny. Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Serdecznie Was zapraszam na mojego Instagrama, który jest dodany w opisie na TikToku. Yy, kurwa, nie. Serdecznie Was zapraszam na mojego Instagrama, który jest w opisie. Będą tam się pojawiały na pewno informacje o konkursach, o jakichś głosowaniach na rzeczy, które chcecie wygrywać. I tak samo zapraszam Was jeszcze do subskrypcji mojego kanału i oczywiście lajkowania materiałów, ponieważ to bardzo dobrze wpływa na pozycjonowanie filmu i dzięki temu dotrze on do większej ilości osób. Więc dzięki Wam za oglądanie. Siema!